Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym otworzymy drugi set Realu Madryt. Mam nadzieję, że i tym razem będzie bardzo wysoko, bo pierwszy box oddał niesamowicie. Jeżeli nie widzieliście, zerknijcie. Postaram się przypiąć tu film, ale nie wiem, czy to się uda. W każdym razie na pewno umieszczę go w opisie albo w podobnym filmie, więc jak najbardziej zapraszam do odsłuchania, bo warto zdecydowanie. Trafiliśmy autograf mega gracza, mojego ulubionego. Dodatkowo padł case hit, także moi drodzy, nic tylko oglądać. A tymczasem przejdźmy do gwiazdy tego odcinka, czyli drugiego boksika. Zapraszam jeszcze do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić codziennych treści, gdyż codziennie w shortsach wrzucam film z otwierania paczek o tematyce kart piłkarskich, więc zapraszam serdecznie i zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, czy wy otwieraliście takiego boksa, a jeśli tak, to co udało wam się trafić. A tymczasem lecimy z drugim boksem. Zabieramy się za otwieranie. Moi drodzy, lecimy. Jestem podjarany tym pierwszym boksem, nie ukrywam, że wy to widzicie w odstępie czasowym, jednak ja otwieram to jeden po drugim i naprawdę nie wiem, czego mogę się spodziewać. Zobaczymy. Oby, kurczę, poziom został podtrzymany. Bardzo, bardzo bym tego sobie życzył. Paczki 6, nie ma mniej, nie ma więcej. Znajdźmy tą grubszą paczuszkę, odłóżmy ją na sam koniec. Jest i ona, czuć ją dokładnie. Lecimy, odstawmy sobie troszkę dalej. I co? Widzimy się w pierwszej paczce. I lecimy z pierwszą paczką. Czy rozpoczniemy od folii, tak jak rozpoczęliśmy ostatnio? Zaraz się okaże. Ciężko się otwiera te saszetki. Nie wszystkie, bo niektóre są ok. Oj, widzę, że z tyłu jest chyba coś dobrego, ale nie jestem pewny. Zaraz się okaże. Mamy pierwszego zawodnika, jest to Rodrigo, drugi Arda Güler. Mamy insercika Toniego Kroosa, mamy Lucasa Vazqueza i kto będzie ostatni? Fernando Morientes w paralelce, czyli ponownie udało nam się trafić folię w pierwszej tak naprawdę paczce. I jest to na insercie tak wyglądająca, proszę zobaczcie, karta legendy, no bo jest to Fernando Morientes. No okej, spoko, fajnie, że trafił się insercik w takiej wersji, ale zobaczymy, co będziemy trafiać dalej. Moi drodzy, druga paczka. Po Fernando Morientesie zobaczymy, co uda nam się trafić w drugiej. Mam nadzieję, że będzie tutaj jakiś inny bona fide baller, bo przyznam szczerze, bardzo podobają mi się te karty i no zdecydowanie chciałbym ich zobaczyć więcej różnorodnych niż na przykład duplikat tego samego. Zobaczmy.
Na początek trafiamy Rookie Janeza, jest Jude Bellingham na insercie, jest Vini Junior w base karcie, dodatkowo mamy Clarence'a Seedorfa, czyli pana, którego już widzieliśmy, i na końcu Rodrygo na bazówce. Była to base paczka. Widzimy się w trzeciej. Moi drodzy, trzecia paczka przed nami. Zobaczmy, co będziemy mieli tutaj do zaoferowania, co nam da boksik Realu Madryt. No kurczę, czekam tą ostatnią paczkę niesamowicie. Po tym Fede Valverde, no powiem, że kurczę, nie mogę się doczekać. Była Olga Carmona, teraz jest Endrick Rookie, jest Fran Garcia. Oj, mamy Garetha Bale'a na tej ładnej wersji insert i Dani Ceballos na bazówce. Druga base paczka, więc tak naprawdę teraz będzie tylko lepiej. Czwarta paczka set Realu Madryt. Lecimy. Zobaczmy, co tym razem uda nam się trafić. Przyspieszam troszeczkę, bo powiem szczerze, że ten pierwszy film trwał trochę długo. Vini Junior na inserciku, dodatkowo Eder Militao. Mamy Zinedina Zidana, moi drodzy. Oj, piękna karta. Trafić takiego na autografie? Przepiękna sprawa. Lecimy dalej. Ferland Mendy. I mamy tutaj numer. Już widzę, że jest on chyba do 199. No, jeżeli się nie mylę. Vini Junior 199 na numerku, moi drodzy. Base karta, aczkolwiek no Viniego Juniora z numerem to by nie przyjął. Widzimy się w kolejnej paczce. Piąta paczka, moi drodzy. Zobaczmy, co będzie w piątej. Czy piątka będzie szczęśliwa? Piątka, czyli numer Zinedina Zidana, numer Jude'a Bellinghama. Czy mamy szansę trafić tu jakąś ciekawą wersję Jude'a? Może Bonafide Baller? Zobaczmy. Na początek Dani Carvajal, następnie Zinedine Zidane. Oj, świetny, jejku, jak mi się podobają te jego karty w każdej wersji. Naprawdę, jest Andriy Łunin. Poza tym mamy Kakę na insercie i kto będzie ostatnią kartą? Bonafide Baller, moi drodzy, i Jude Bellingham, no wykrakałem. To może zaraz powiem, że w ostatniej chciałbym autograf Jude'a. Kto wie, czy to nie będzie to. Mówiłem o Zidanie. Zobaczmy. Tymczasem jest to Bonafide Baller, Jude Bellingham. Fantastyczna karta, fantastyczny traf. Super, że ktoś inny. Widzimy się na hicie. I moi drodzy, ostatnia paczka drugiego boksa. Będzie tu hit. Zobaczmy, czy będzie to autograf, czy jednak kawałek koszulki. No trzymam kciuki, że jednak niech to będzie autograf. Bardzo lubię autografy, zbieram autografy. Chciałbym, żeby to był autograf, a najlepiej kogoś właśnie na tej wersji. Oj, jak ona mi się podoba. Ale zobaczmy, jest Luis Figo, jest Thibaut Courtois, mamy Roberto Carlosa, Luka Modric i zbliżamy się do... Jest autograf, moi drodzy. Jest autograf. Drugi autograf trafiony. Zabieramy przekładeczkę. I kim będzie ten szczęśliwiec? Znaczy, czy ja będę szczęśliwcem? Zobaczymy. Uwaga, zacznijmy od góry. Jest niebieski. Jest niebieski na bazowej wersji. I czy tu... Czy to Luka Modric? O, jest to Salgado do 250 legenda. No niesamowity traf. Trafiamy obrońcę Realu Madryt. Świetne nazwisko. Kurczę, powiem szczerze, że ja lubię trafiać legendy, ikony i lubię też je zbierać, więc jak najbardziej idealnie się wpasuje do mojej kolekcji. Cieszę się, że nie jest to w sumie relikt, no bo tak jak mówiłem, autografy sprawiają mi dużo więcej frajdy, a dodatkowo jest to jeszcze legenda. No niesamowite, drugi box, co prawda troszeczkę chyba gorszy niż ten pierwszy, bo tam mieliśmy case hita, ale no autograf też na najwyższym poziomie. Niesamowite są te boksy, bardzo, bardzo się cieszę, że je kupiłem i mam jeszcze trzeciego, tylko go otworzę za jakiś czas, bo jeszcze nie jest w moim posiadaniu, ale no nie mogę się doczekać po takich dwóch, co będzie w środku trzeciego. Niesamowite. I mam nadzieję, że Wam się podobało tak samo jak i mi. No niesamowite nazwiska, niesamowite trafy, dwa autografy. No piękna sprawa. Zrobimy sobie jeszcze podsumowanie i będziemy kończyć. No i moi drodzy, zróbmy sobie szybkie podsumowanie tego, co udało nam się trafić w tym drugim boksie Realu Madryt. Na początek karty bazowe. Andriy Łunin, Dani Carvajal, Thibaut Courtois, Ferland Mendy, Eder Militao, Dani Ceballos, Fran Garcia, Olga Carmona, Rodrigo, Vini Junior, Daniel Janes, Lucas Vazquez, Arda Güler, Luka Modric i zaczynamy inserty. Zinedine Zidane, Jude Bellingham, Rookie Endrick, Vini Junior, Luis Figo, Rodrigo i kolejne karty Toni Kroos, Clarence Seedorf, Gareth Bale, Zinedine Zidane, Roberto Carlos, Kaka, Fernando Morientes na paralelce tej folii, że tak zwanej, Bonafide Baller, Jude Bellingham, Vini Junior do 199 numerowany i moi drodzy, Mikel Salgado, niesamowita legenda do 250, no ale kurczę, takiego piłkarza posiadać w kolekcji, no to chyba każdy by chciał. Trzymajcie się, dzięki bardzo raz jeszcze za odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie subskrypcję, dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, co myślicie o tych trafach i widzimy się może jeszcze na tym trzecim boksie. Kiedy, nie wiem, ale na pewno go zrealizuję. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Na razie.